Odpalone, dobra.
Siema widzu, Koperek z tej strony, zapraszam na mój kanał.
Ja też zapraszam na mój kanał. Oczywiście chamska reklama, bo czemu by nie.
Każde polskie streamingi, be like.
Mhm. Cebula Gaming, no. Kurde, paleta mi się odwróciła. No nie, no paleta mi pod ziemią utknęła. No co to jest? No paleta mi pod ziemią utknęła. Koper, weź się tepnij do mnie. Pomóż mi, bo ty jesteś paleciarz.
Jestem kierowcą, mechanikiem, żadnym paleciarzem.
Paleciarz. No, chodź tu, tepnij się do ładowarki i mi pomóż. Bo ta ładowarka lewituje.
No właśnie, ładowarka. Już mi odechciaje, już mi się odechciało to robić.
Dobra, ale nie, serio, weź mi pomóż. Bo ona utknęła. Paleta mi utknęła. Europaleta, nie, nie, nie europaleta, paleta. No, pa, palety, tak dalej. Pomóż mi. Dobra, sam sobie to zrobię.
I w ogóle takie, taki fun fact. Dzisiaj grałem se solo, robiłem se też farmę krów. Za belki, wszystkie, takie do ogarnięcia podstawowych rzeczy, bez wapnia, zapłaciłem ponad sto tysięcy.
No. No. No to dajemy ci kiszonkę. Jak mamy.
E, czekajcie, mam pięćdziesiąt dziewięć tysięcy.
Nie, teraz to Koper musisz się tepnąć do tej ładowarki. <laughs> O kurde, już to nieważne. Okej, bo ona latała tu, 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 tu. No patrz, Koper, patrz to.
Ja pier...
Okej.
<laughs> Ja pierdzielę. Daj to.
To!
<laughs>
No czekaj, wbijasz na live? Już. Od zera do pro farmera. Oczywiście widzowie, jak coś, to ten fent jest mój, nie Krzycha. Co wy sobie myślicie? <laughs> O, mruwa już chce donate'a wys- wysłać, widzę. Widuj prze... O! Dzięki! Dzięki, Koper. Nie, ona już wyszła. Daj. Daj, Koper.
W sensie paleta wyszła, ale <laughs> gorzej z ładowarką.
W pomidorach.
Sprzedam pięć tysięcy litrów gnojówki.
No ja mam pełne.
Nie no, ty masz tylko dziesięć tysięcy.
No to jak... A, a można jeszcze tam do, dolać?
Mhm.
To ja mam u ciebie podwykonawcę? E nie, bo ja nie mam u ciebie podwykonawcy chyba, poczekaj. A, a nie, jednak mam. Bo jakbym nie miał, to bym nawet nie mógł tej gnojówki użyć.
Ja pierdzielę, cztery tysiące proszę się walić na paszę mineralną.
Po co ta pasza mineralna w ogóle?
Żeby krowy się najadły.
Aha. No dobrze, że jednak sprzedałem tą oborę dla krów.
Mam trzy tysiące sześćset dziewięćdziesiąt sześć.
O Jezu, nie, jak ja ułożyłem te pomidory. O, wstyd. O, Krzychu Smerfa kupił. A nie, bo to... To kogo jest ten Smerf? W sensie, no, New Holland.
Nie wiem.
Kontrakt. A, kontraktowy.
No. Ja chcę sobie kupić vana, ale mnie nie stać na niego, bo kosztuje osiemdziesiąt tysięcy.
A. Ale uwalona jest ta ładowarka. O, siewnik nawet jest w miejscu, w którym stał, więc no ładnie się tu Krzychu postarał. Czy ta myjka mi działa? Działa mi myjka! Tamtą mogę sprzedać.
Nie wiem, czy będę woził inne rzeczy. Będę woził pieniądze. Wypożycz. Masz za mało pieniędzy.
Jak?
No tak, super.
Ja nie mogę... Tak.
Jak tam krzyżak koszenie mojego pola?
Pamiętaj ten koper za te dziesięć koła będziesz musiał ten kiedyś oddać. Kiedyś.
Mhm, jak mi mleko pójdzie w górę i zacz... I ten, no ser, w sensie wiesz.
Ser chyba. Ładowarka. Wszystko
Ile kosztuje pożyczenie widlaka?
A ty nie masz wydlaka?
Mam jednego, ale potrzebuję wypożyczyć na chwilę.
Nie wiem, pożycz nawet jakiegoś najtańszego chyba. Muszę maszyny po...
tysiąc osiemset, nice.
Ale on chce ten y, wózek widłowy, bo wiesz, to jest paleciarz.
Przecież też mam ładowarkę, tylko...
Ktoś zostawił jakąś małą przyczepkę przed... A, mruwa, oczywiście.
Znaczy wiesz, tam stoi jakieś cztery palety czy coś i wózek widłowy. Moje. Tak, stoją tam moje palety z paszą mineralną.
Mm, kocham spalone tosty, nie?
Hm, smacznego.
Mm, dzięki.
Oh yeah, wózek widłowy na silnik spalinowy. Oh yeah, polska przyszłość be like. Po co elektryki, jak są spalinówki? Oh yeah.
Ja bym chętnie sko- Ej, bo wiesz co w sumie? Y, mogę ci za darmo oddać trawę, którą mam na działce, Krzychu. Bo ja i tak, i tak, no...
Ja ją chętnie bym wziął, ja ją chętnie wytygowałbym na kiszonkę.
Dobra. Do, będziesz mógł ją skosić, nie?
I kiszonkę bym zebrał.
Normalnie sobie, bo ona mi i tak jest niepotrzebna. I tak, i tak, no jakbym ją wsypał do silosu, y, wtedy kiedy bym kiszonkę robił, no to bym nie mógł kiszonki, y, tego, y, kiszonki, Boże. No, tego, co z kukurydzy, nie, był, nie mógłbym tu wysypać, więc y, kukurydzę ci chętnie oddam.
Jaką kukurydzę?
Y, kukurydzę, trawę, za darmo.
E, aha, buguje mi się przyczepa.
Hej, spoko.
Help, przyczepa mi się buguje.
Trawa nie ucieknie. Mhm.
Ja muszę na nią paszę mineralną załadować. Jezu, za cztery tysiące zakupiłem tylko cztery tysiące litrów paszy mineralnej.
No trochę tu trawki jest.
Nice, będzie kiszon, będę miał kiszonkę od Krzysia. Oczywiście jak zarobię pieniądze, żeby ją kupić od Krzysia. A z tym chwilowo może być problem. To już cztery.
Pięć koła. Krzychowi, nie? To chodzi piąta. A, to godzina. Dobra. Czemu by nie? Mahindrą y, przyczepę.
A! Ja pierdzielę, chodziło mu o godzinę. A ja takie mówię, o co mu chodzi, że czwarte? W sensie co?
Co czwarta? Minuta? Moje uszy. Czemu twoje uszy?
Od zera do ProFarmera Farming Simulator dwadzieścia dwa.
Jumpscare.
Czemu chłop X D jakiś typ dał minus cztery?
Wyjechał. No tutaj, patrz. No tutaj wszędzie jest trawa. Tutaj masz trawę, wokół pola jest na pewno trochę. Sobie tutaj pokoś. O, piesio. Chodź, piesio.
Ja żałuję, że nie wybrałem innego miejsca na moją ten.
Jak go rozjedziesz, masz bana. O. Ale jesteś rozpikselowany.
Czyli to kombajn.
Stój! Do nogi. Głaszcz. O. Piłkę mi rzuciła. Abort.
Ale bym poje... Ale bym pojechał z bez przypiętego... Przypiętej jednej paszy mineralnej, ale by było. U. Jademy z paszą mineralną, widzowie, au. <laughs>
No widzę cię.
Nice, utknąłem na lampie.
O, ja driftuję. Gdzieś to.
O, wyjechałem z lampy.
Tu też jedzie.
Eee.
Pilnujemy, pilnujemy Krzycha, jak tam z koszeniem. Ja, bo tutaj terenu mojego nie zrobił, żeby kosić.
Hm. Ej, ja myślę, czy nie sprzedać Scanii i po prostu jej wypożyczyć, jak, bo będzie taniej za wypożyczenie niż jak ja mam ją kupioną. W sumie jest używana, więc trochę mniej kasy dostanę, więc chyba się nie opyla. Ja pierdzielę. Shibaba przyjedź ładowarką na pod moje pole. Daj bus. Daj bus, jesteś?
Szajbus. Szajbusa nie ma. Pomoże mi ktoś. W sensie, no wywaliłem się tym traktorem. O, dobra, dałem radę. Jednak łap, te teleskopowa tata plus widły do palet są per, znaczy do belek są perfekcyjne do stawiania na nogi traktorów. Nie zakop się, nie zakop się tym, proszę cię, nie zakop się tym. Jeszcze kawałeczek, kawałeczek. Tak, yy, w sensie Krzysiu, ja tam byłem, bo się wywaliłem i musiałem odstawić wóz widły. Ale już tam biorę to, już to zabieram. Ja się tym traktorem twoim wywaliłem.
O, robot wyjechał. Z W? szesnasta trzydzieści ciebie. Zobacz na mnie, ja też już. Czekaj, zaś zagram ci Coffin Dance'a. No. Super, ale wełę męską czy damską? Mhm. Będzie czuć nijaki zapach. Dobra, bo mi krowy się zaraz zesrają. Dobra, super, bywaj. Widzimy się na o siedemnastej na basenie. Jestem. Coś mi ominęło? I to znaczy, że nic mi nie ominęło, okej.
Dobra, już jestem.
Ja też.
Nie dodawaj go tu. Najlepiej. Co ty robisz z tą pasą?
Ten robot nie chce jechać.
Paletę pewnie.
Tato patera.
Rakieta.
Mhm.
No i się zakopałem przez tego laga.
O kurde, znowu lag.
O! Wyjechałem.
O, i Krzychu wrócił.
Wszystko jasne. Oh yeah, Shiba. Shiba Drive mistrz.
Jedź, bociku.
No, musisz się odsunąć jeszcze kawałek.
To pojedź.
O, sprzedaje się. Git. Oh yeah, man, sprzedajemy, sprzedajemy. No ja czekam, aż ktoś da spanie, no ja nie mam spania, miejsca do spania. Nie stać mnie. Mruwa odrzuci. O, nie odrzucił. Oh yeah, it's day.
You are my friend. Nie mogę go znaleźć. No kurde, no i go przetabowałem misklikiem. Siedziałem w fendzie i... O, znowu. Nie miałeś go zatank...
Ja pier...
A, dobra, nieważne.
Ja pierdzielę, mam dużo roboty. Chce ktoś mi pomóc?
Yy, jak zatankuję ciągnik, spoko.
I potrzebuję kiszonki. A nie chcę, a nie stać mnie, żeby kupić belek kiszonki.
No to to jest problem. No i ma, nie? Ma pozew.
Są prywatne rozmowy.
Pozew.
Ale są lagi jakieś dziwne, przynajmniej ja mam.
Też miałam laga teraz.
A Krzyś coś buduje.
O, i nagle Krzychowi odlagowało i mi odlagowało, nie?
<coughs> No i mi.
Się zakopałem prawie.
No nie gadaj, że się zakopię czterystukonnym traktorem, nie? Bo wyciągam głupią, pustą przyczepę. O, udało się wycofać.
Nice, o dobra, jadymy. Za... Kuźwa, jest live, chciałem coś powiedzieć.
Oj, będziesz chciał, żebym cię odkopał. Mhm.
Chciałem coś powiedzieć, ale już... O nie, no, dobrze, że mi się przypomniało, że jest live, bo Krzyś by dostał ten.
O! O!
A, nagła utrata połączenia z grą.
O! O!
Krzyś ma internet słaby.
No, Krzychu, ja nie wiem, czy to dobry pomysł, żeby streamować. A dalej nas słychać na live'ie?
Nie wiem. Mogę jed...
Tak, słychać nas, słychać nas. Nie no. Krzychu, coś ty zrobił.
Już teraz wiem, że dni są tylko po to, by do ciebie wracać każdą noc.